Witam Was bardzo wszystkich super, super ultra serdecznie w dziewiątym odcinku już serii Let's Play Atlantica Online. E, dzisiejszy odcinek będzie o wszystkim i o niczym, a tutaj jak widzimy mamy Valley of Oblivion, jest to dungeon gildyjny, za którego przejście w ciągu godziny, dwóch godzin tak naprawdę, od trzech minut trwa. Zdobywamy punkty gildiowe, gildyjne, które są niezbędnie e, bardzo przydatne do utrzymania miasta. E, co ja będę robił dzisiaj w dzisiejszym odcinku? E, tak w ogóle to się przywitam. O, pyk. Jeszcze się zapytamy, czy są na obli, bo mogą nie być. E, w sumie co? Ja pójdę oddać tego questa. E, tak. Mm-hmm. Nie będę szedł na Obliviona, gdyż nie mam czasu. Tu sobie gonek lata. Dobra, ja idę oddać questa. Tutaj zamkniemy to, tę okiennicę. O, wiem, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak y, założyć konto bankowe. To będzie dobry pomysł. Hm. Loading, loading, loading. Dobra, biegniemy, biegniemy. Yy, może ja po prostu to... O, wiem, upnijcie mi skille. Bo, jak, jak wspominałem, yy, wszyscy członkowie gildii mogą nam za darmo upować, upować skille. Nie wiem, jak to się wymawia. Tutaj weźmiemy sobie trochę kasy. O, dziewięć czterysta. Thank you very much. W skrócie. Send thanks. E, także ja idę oddać tego questa, także się widzimy za chwilę. Tak, oddajemy. Proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. E, aha, miałem włączyć muzyczkę. Pyk, proszę bardzo, oto muzyczka dla was. Cyk, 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 myk, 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 dalej, dalej. Open World Map, otworzyliśmy. Biegniemy dalej, bo to jest bez sensu. Aha, chciałem wam powiedzieć właśnie, że mam licencję dwudziestoczterodniową takiego license packa, który ma ileś tych, ile tu jest tych licek? Sześć licek ze sobą. Teleportację. Mogę zobaczyć jakby skład potworków w danym mobie. Mogę sprawdzić ich żywotność, mogę walczyć na autobattle, czyli automatycznie moja postać będzie walczyła ze wszystkimi najemnikami. No i też dodatkowo dostaję robocika, który zbiera po walce po prostu, przeszukuje ciała.
Co ten tu pisze do mnie? You're welcome. Spoko, dzięki. E, no, także bardzo, bardzo przydatna to jest sprawa. E, muszę przyznać. Tutaj myk. E, no, dobra, dobra.
Huh?
Mhm.
Everyone step back.
Tutaj zrobimy krótkie cięcie. Aha, no i musiałem wybrać po prostu w, podczas walki. Miałem takiego questa, żeby wybrać numerycznie jednego z najemników. Jak oni widzicie tutaj w prawym dolnym rogu są podpisani jeden, pięć, dziewięć, trzy, sześć. No i podczas walki jest to bardzo przydatne, żeby zmienić na przykład jakiegoś zawodnika. Ja co ja mam z tym zawodnikiem w ogóle? Nie wiem. Najemnika, yy, wojownika, kompana. Ja ciągle z tym zawodnikiem. Bonus, bonus. Zbieramy, zbieramy. Cyk, cyk, cyk. Enchanty. Yy, nie wiem, czy mówiłem o enchantach. Chyba nie. Dobra, idziemy oddać questa. Zrobię krótkie cięcie. Tak, witam was z powrotem. Teraz mamy questa, żeby zmienić numer danego kompana. Bo jak widzimy, tu generka ma numer dziewiąty. Wciskamy klawisz Ctrl w klawiaturze i na przykład e, zmieniamy jej numer, wciskając właśnie Ctrl i jakiś klawisz e, numeryczny. Jedynkę, dwójkę, trójkę, piętnastkę. Nie, piętnastkę nie można. E, do dziewięciu. Oprócz jedynki, bo jedynka jest zarezerwowana już dla naszego mina. Damy dwójeczkę. Także jak widzimy, questa mamy przykład już zrobionego. Ja zrobię krótkie cięcie znowu. Tak, i teraz, jak pamiętacie, mieliśmy, już pokazywałem to w odcinku o walce, że trzeba się przemieścić na jakieś pole wolne, albo naciskając klawisz D, albo tutaj. I w tym momencie się zmieniamy. Tu jak widzimy, dostałem już trzynasty level, mam nadzieję, że szczęśliwy. I teraz trzeba wejść do Battle Formation, Alt F, albo inaczej. Cyk, cyk, cyk. Zmieniamy. To ja też pokazywałem to w sumie. W, o formacji był odcinek razem z walką. No i trzeba teraz unstackować itemy. Tu mamy Life Potion. I jak widzimy, mamy go dwadzieścia pięć. Albo nie. Tutaj widzimy, każdy ma Life Potiony, Healing Potiony, przepraszam, żeby mógł w czasie walki je wykorzystać. O tym też mówiłem. O, dzięki.
E, ale żeby wam to pokazać, po prostu znowu je w jeden, e, w jeden item, że tak powiem, zamienię. Dzięki. I teraz e, naciskając klawisz Shift, lewym przyciskiem myszy, przeciągamy go na jakiegoś najemnika i puszczamy. Wpisujemy ilość tych przedmiotów, powiedzmy pięć i robimy tak dalej. Powiedzmy osiem, niech ma czternaście, nie, czternaście, trzy. No i tutaj, tu dzięki owczar, tutaj cztery. Tak, i dzięki temu wykonaliśmy kolejnego questa, bardzo przydatnego. Te początkowe questy w ogóle są fajne, bo thank you. Bo po prostu zapoznają nas z takimi podstawowymi zdolnościami czy przydatnymi trikami w grze, bez których naprawdę ciężko się obejść. A teraz e, musimy wsadzić najemnika do Mercroomu. Żeby wsadzić najemnika do Mercroomu, musimy mieć albo licencję. I tak, tu takie krótkie cięcie. Tu tam biegano, Grandmaster. E, tak jak mówiłem, trzeba, żeby wsadzić do Mercroomu najemnika, wchodzimy do e, wchodzimy do MyInfo albo Alt Z, ale wchodzimy przez MyInfo. E, Mercroom tu jest, Alt Z, tak jak wspominałem. Mamy tu otwarte już jedno okno i w danym oknie może się znajdować jeden najemnik, który nie posiada przedmiotów związanych z questami. Wybieramy sobie, patrzymy, czy mamy jakieś quest itemy. Nie mamy. Yy, tak. Yy, I po prostu w każdym, w każdym oknie może być jeden najemnik. Jest to przygotowane ze względu na to, że yy, tak, ja Swordmana tutaj sobie stakuję. Pyk. Jak widzimy, zmniejszyła nam się liczebność drużyny. Yy, może mieć w sumie tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia. Mamy dwie strony. Jeżeli chcemy przedłużyć czas, bo jak widzimy, mamy na dwadzieścia cztery dni, jeżeli chcemy przedłużyć, mamy taki e, tutaj licencję mercroomową na siedem dni i wtedy możemy to przedłużyć. Są też licencje na nieskończoną ilość czasu, tylko że one bardzo są drogie i dopiero można na nie sobie pozwolić w późniejszym, dużo późniejszym etapie. Tak jak to mówiłem, tu jest dwadzieścia, tak, tak. E, I tyle tak naprawdę. Zrobię kolejne cięcie. Pyk. Co ja będę robił dalej? Tutaj w tym odcinku oddamy questa. Aha, wiem. E, miałem omówić o założeniu konta. Także ja biegnę do Sapporo w tym momencie i zobaczymy się na miejscu.
Tak, jako że docieram do Sapporo i pojawił mi się taki właśnie napis. E, w ogóle trwa wojna między dwoma nacjami i tak jak wspominałem, jeżeli walczymy normalnie, wypadają nam losowe przedmioty z tam przeszukując jakiegoś przeciwnika, ale jeżeli trwa wojna i członkowie danych nacji walczą ze sobą, to mogą wypaść im przedmioty, które dany przeciwnik nosi na sobie, a są to często bardzo drogie przedmioty. Ja tu mam takie badziewne. E, bardzo drogie przedmioty, które po prostu bardzo kosztują dużo czasu, wysiłku i w ogóle e, krwi. Napsuje nam na pewno ktoś, kto nam zabierze jakiś taki cenniejszy przedmiot i, i trzeba uważać po prostu. Tak, jeżeli jesteśmy już w mieście, mamy town menu, wchodzimy do wchodzimy w ikonkę bank. Jak tu e, mamy pięć milionów dwieście szesnaście pięćset trzydzieści tysięcy. Jeżeli nam ktoś nas zabije, jakiś mobek albo gracz, to tracimy dziesięć procent z tego. Nie możemy teraz niestety e, zdepozytować wszystkiego. Musimy otworzyć konto. Klikamy przycisk Open Account. Oczywiście potem możemy sobie gdzieś zamknąć i otworzyć gdzie indziej, bo każde miasto pobiera opłatę. E, zazwyczaj jest to jednoprocentowa tutaj opłata, jak widzimy. Z Rzym ma, znaczy każde miasto sobie ustala, każda nacja kontrolująca dane miasto, czy każda gildia kontrolująca dane miasto ustala sobie, jaki to jest podatek, a zazwyczaj jest jeden procent. Także nikt na przykład w Rzymie nie robi większych operacji finansowych. Otwieramy konto i w tym momencie widzimy Open in Sapporo, depozytujemy wszystko i w tym momencie nie mamy nic, bo to mamy w balansie, czyli na koncie. I w tym momencie, jeżeli ktoś mnie zabije, ja będę kryty i nic mi się, e, żadnego złota nie stracę, tak, no bo, aha, jeszcze o, o Gonku miałem powiedzieć. E, Gonek to jest taki gość, N P C, u którego możemy wymieniać książki i w tym momencie daję, o, o Gonku samym powiem jeszcze w następnym odcinku, w każdym razie e, powiem, że Gonek jest e, tutaj w Sapporo. Napiszę to do nacji. A co? E, I ogólnie na Gonku można bardzo zarobić, gdyż on wymienia książki, e, że tak powiem, bardzo tanie na, zdarza się na bardzo drogie, więc jest to dobry sposób na zarobienie w pierwszych fazach gry. Tak, ja tutaj lecę sobie do Pekinu, moi mili. O, Don Biegano chce być moim przyjacielem. Jak mówiłem, przyjaciel to ktoś może być taki, to jest taki kompan, nie musi być z gildii ani nacji. To jest, to jest właśnie taka forma, czy sposób na zrobienie, na upowanie nam darmowych rzeczy, darmowych skilli, czy informacji, w którym jeżeli na przykład biliśmy sobie razem i ktoś nam przypadł do gustu, że fajnie bije, fajny ma sprzęt i fajnie się z nim dogadujemy, wtedy dodajemy go do friendsów, a ja lecę do Pekinu, który jest tu.
Yy, I w sumie tyle. Będę się powoli z wami żegnał. Jeszcze tu sobie prze-, przebiegnę przez miasteczka. Będę się powoli z wami żegnał, gdyż już trwa to około jedenastu minut wszystko. A mi się kończy miejsce na dysku. Więc... Yy, więc tak naprawdę tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że coś ciekawego powiedziałem. Jeżeli nie, to sorry, Gregory. Yy, tak, o czymś miałem jeszcze mówić, że w następnym odcinku opowiem o mapie. O właśnie, skoro jesteśmy przy, przy mapie, to opowiem w następnym odcinku po ma-, o mapie. Także ja w tym momencie się żegnam z wami. Yy, jeszcze tutaj mamy. Tak, tu jak widzimy jesteśmy blisko Pekinu. Także ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w dziesiątym odcinku z serii Let's Play Atlantica Online. Ja się może przeloguję na Aldarara i dołączę do, do drużyny, chociaż nie, bo miałem dziewczynę odprowadzić, także lecę. Cześć!